Kolejny pomysł to, jak zrobić, by dodawać automatycznie odcinki. No więc opracujmy sobie pomysł.
Moim celem jest niesamowicie duża liczba odcinków i byłbym w stanie to zrobić, automatyzując niektóre procesy. No więc zastanówmy się, co jest do zautomatyzowania, a co nie i czy warto to robić. Załóżmy, że moje intro to zawsze ten sam początek, zmienia się tylko numerek, więc jestem w stanie zautomatyzować to w prosty sposób. No więc nie bardzo, spędziłem teraz piętnaście minut na szukaniu rozwiązania, jak zrobić to szybko i nie znalazłem. Po pierwsze, dlatego, że korzystałem ostatnio z dwóch programów do wideo. I znalazłem trzynastominutowy filmik na Y T, jak dodać pythonowe skrypty do DavinciResolve i nie mam pojęcia, co miałbym zrobić, by zmienić numerek w filmie. A po drugie, miałem mylne wyobrażenia, jak łatwo to można zrobić. Chodzi mi o to, że na ten moment chciałbym, by napisać tekst i jak napiszę tekst, to klikam Enter i wszystko leci automatycznie, czyli tworzy się plik z tekstem, który jest wysyłany do załóżmy ChatGPT i sprawdzana jest poprawność słów i literówki. ChatGPT przygotowuje na przykład pięć do dziesięciu promptów do tego tekstu i tworzy na ich podstawie obrazki, które wkleja do filmiku. Dodatkowo z tego tekstu generuje mowę TextToSpeech. Renderuje filmik. Dodaje odpowiedni tytuł, według tego, co mam, na podstawie tekstu tworzy hasztagi. Uploaduje to na Y T. I tyle, tworzę sobie następny odcinek. Cały tekst, który piszę, nie byłby zautomatyzowany, bo nie chodzi mi o to, by słowa, które tutaj piszę i tworzę, były robione automatycznie, chodzi mi tylko o zawartość filmu. Czyli obrazki w tle, ludzik, który gada, tekst, który jest dodawany, by całość była automatycznie tworzona. Niestety, ale nie jest to teraz możliwe, bo wkręciłem się w to, by dodawać specjalnie własne wybrane filmiki lub kiedy potrzeba to obrazki. Czy ma to sens? Czy wrócę kiedyś do próby automatyzacji? Nie wiem. Czekam na komentarze wasze i co wy o tym sądzicie, a w kolejnym odcinku powiem wam o kolejnym pomyśle. Ten był taki spontaniczny.